No Krzysztof kroi.
Szanowni Państwo, widzicie, ja sam podkroję cebulę, e, teraz daję e, kiełbasę. Wojtek kupił kiełbasę, ja kupiłem cebulę.
I co jeszcze ja kupiłem?
Zaraz po kolei będzie.
O, pokażę. To musi się tuszyć. To już włącz.
Nie trzeba jeszcze włączać.
Do połowy.
Oleju trzeba wlać. Trzeba boczku, jeszcze trzeba. Nie, starczy kiełbasy. Trzeba boczku przynieść trochę. Krajać. Lodówki.
Olej? Ja olej wlałem już.
Przepraszam. Mazanie do lodówki.
Czekaj, nagrywam. Na razie chyba.
No razem mieszkamy chyba. A gadają głupoty kurwa nie wiadomo jakie. Ty kurwa nie wiadomo co. Tą lampkę to wyłącz. Po co ta lampka jest? No gadają głupoty. Te kurwa skurwysyny, jak to się mówi. Nie znają się na rzeczy. Tyle czasu jest, mieszkamy razem i co się stało? Coś? Nic się nie stało.
A co, musisz się wyprowadzić? Tylko spróbuj!
Ja tylko spróbuję. O, no, no, nożem straszy.
Tylko spróbuj!
<laughs>
To jajce ci... <laughs> I tu.
No tu, będzie smażył, tak? O, widzicie, <laughs> będzie moje jaja smażył. To będzie na, na dwa dni. Bigos.
No, widzicie, byłem ludzie. A gadacie kurwa głupoty.
<laughs> Nie ma czosnku. Jeden ząbek. Czosnku. Trzeba iść po czosnek. Dobra, wyniosę to. A, wyniosę ząbek czosnku.
O, czosnek, cebula. Będziemy zdrowi. No, trzymajcie się.